Ale do tego na weselu nie potańczysz? No co ty, stary? No normalnie potańczysz, człowieku, patrz. Idziesz z wujkiem.
Kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak.
Czemu?
Bo się czuję średnio na jeża. Mimo że ruszasz się pięknie i kiedyś cię poproszę o rękę, to serio proszę, idź już na leżak.
Czemu?
I człowieku soluwa, i ty tak.
Wiesz, no. Może racja, może była okazja i jesteśmy na wakacjach.
I ty tak.
Chwila, chwila.
Ta, dobra, już nie zmyślam. Choć to też prawda. W sumie to zależy, czym jest bycie na wakacjach. Jeśli nie wstawanie rano, no to może racja. Już nie chodzi o to, że dla wielu to atrakcja.
Woo! I kręcisz się.
Choć to też prawda. Zanim robiłem tabonę, siano i sos papier, nie prosiłem wtedy o niego mojego tatę, bo zanim wyszło z rapem, robiłem na etacie.
I'm dancing queen. I wracasz do wuja.
Coś mi się tu nie zgadza.
Bo to nieprawda.
I tak.
Po co mnie pytasz? Nie znam odpowiedzi.
I na dół.
Za dużo pytań.
Woo!
Skończ już bredzić. Chcę tańczyć.
No człowieku, da się w chuj.
Chcę tańczyć.
Człowieku, da się w chuj, jest taki rytm, że na luzie można, człowieku, tańczyć, nie? Chłopie. To jest kurwa dobry numer po prostu do tańczenia. W Polsce i tak każdy kurwa będzie pogo robił. <laughs> Weź leki, honi. Dobra, kurwa, wziąłem leki.